Food structure, not just nutrient composition, may be critical for optimal health.
Struktura żywności, a nie tylko skład składników odżywczych, może mieć krytyczne znaczenie dla optymalnego zdrowia. Nie powinno być zaskoczeniem, że płatki kukurydziane i Rice Krispies powodują znacznie większy skok poziomu cukru we krwi niż ryż czy kolba kukurydzy, nie tylko przez wzgląd na dodatkowy cukier.
It should come as no surprise that cornflakes or Rice Krispies cause a much greater spike in blood sugar than rice or corn cob. But it's not just the added sugar.
Nawet przy identycznych składnikach struktura żywności może mieć duże znaczenie.
Even with identical ingredients, food structure can make a major difference. For example, if you compare the absorption of fat from peanuts uh, compared to the exact same number of peanuts ground into peanut butter, you flush more than twice the amount of fat down the toilet
Porównując wchłanianie tłuszczu z całych orzeszków ziemnych z dokładnie taką samą ilością orzeszków ziemnych zmielonych na masło orzechowe, widać, że jedząc całe orzeszki wydalana jest ponad dwukrotnie większa ilość tłuszczu, ponieważ bez względu na to, jak dokładnie się przeżuwa, małe kawałki nieprzetrawionych orzeszków zawierających część tego oleju trafiają do okrężnicy.
the peanuts themselves, since no matter how well you chew, small bits of peanuts trapping some of that oil makes it down to your colon. The physical form of food not only alters fat absorption, carbohydrate absorption as well.
Struktura jedzenia wpływa nie tylko na wchłanianie tłuszczów, ale także węglowodanów.
For example, rolled oats have a significantly lower glycemic index than instant oatmeal, which is just oats, but in thinner flakes.
Płatki owsiane na przykład mają znacznie niższy indeks glikemiczny niż owsianka błyskawiczna, która jest owsem, ale ma drobniejsze płatki.
And rolled flakes cause lower blood sugar and insulin spikes than powdered oats.
Płatki owsiane skutkują niższym poziomem cukru we krwi i skokami insuliny niż sproszkowany owies. Ten sam składnik, owies, ale pod inną postacią może przynosić zupełnie inne efekty.
Same single ingredient, oats, but in different forms, can have different effects. Why do we care?
Dlaczego nas to obchodzi?
Well, the overly rapid absorption of carbohydrates after eating a high glycemic index meal can trigger
Cóż, zbyt szybkie wchłanianie węglowodanów po zjedzeniu posiłku o wysokim indeksie glikemicznym może uruchomić sekwencję hormonalnych i metabolicznych zmian odpowiadających za nadmierne objadanie się.
a sequence of hormonal and metabolic changes that make more excessive eating.
Zrekrutowano tuzin otyłych nastolatków i podawano im różne posiłki o tej samej liczbie kalorii i obserwowano ich przez następne pięć godzin, aby mierzyć ich późniejsze spożycie pokarmów.
They took a dozen obese teen boys and fed them different meals, each with the same number of calories, and just followed them for the next five hours to measure their subsequent food intake.
I kiedy otrzymali owsiankę błyskawiczną, zjedli pięćdziesiąt trzy procent więcej niż po zjedzeniu tej samej liczby kalorii z płatków owsianych.
Those that got the instant oatmeal went on to eat fifty-three percent more than after eating the same number of calories of steel-cut oatmeal.
Grupa z błyskawicznymi płatkami podjadała w ciągu godziny od posiłku, a liczba kalorii, które skumulowali przez resztę dnia, była znacznie wyższa.
The instant oatmeal group was snacking within an hour after the meal, goes on to accumulate significant calories throughout the rest of the day.
To samo jedzenie, ale pod inną postacią i inne efekty.
Same food, but different form, different effect.
Błyskawiczne płatki owsiane nie są jednak tak złe jak niektóre płatki śniadaniowe, które mogą osiągać poziom osiemdziesiąt lub dziewięćdziesiąt, nawet te bez cukru, jak rozdrobniona pszenica, shredded wheat.
Instant oatmeal isn't as bad as some breakfast cereals, though, which get into the eighties or ninety. Even a cereal with zero sugar, like shredded wheat.
Nowe metody przemysłowe stosowane do produkcji płatków śniadaniowych, takie jak gotowanie metodą ekstruzji i preparowanie, explosive puffing, przyspieszają trawienie i wchłanianie skrobi, powodując przesadną reakcję cukru we krwi, bez względu na to, czy mają dodany cukier czy nie.
Industrial methods used to create breakfast cereals, such as extrusion cooking and explosive puffing, uh, accelerate starch digestion and absorption, causing an exaggerated blood sugar response or not. A shredded wheat has the same ingredients as spaghetti, just wheat, but has twice the glycemic index.
Rozdrobniona pszenica ma te same składniki co spaghetti, samą pszenicę, ale ma dwukrotnie wyższy indeks glikemiczny.
When you eat spaghetti, you get a gentle rise in blood sugar.
Kiedy jesz spaghetti, wzrost cukru we krwi jest łagodny. Jeśli jednak zjesz dokładnie te same składniki, ale w formie chleba, wszystkie te małe bąbelki w chlebie pozwalają organizmowi szybciej go przetrawić.
If you eat the exact same ingredients made into bread form, all the little bubbles in bread allow your body to break it down quicker.
Dochodzi więc do dużego skoku cukru we krwi, co powoduje nadmierną reakcję organizmu z wyolbrzymionym skokiem insuliny.
So you get a big spike in blood sugar, uh, which causes your body to overreact with an exaggerated insulin spike.
To natomiast obniża cukier we krwi poniżej poziomu, w którym mamy na czczo, co z kolei może powodować głód.
That actually ends up driving blood sugar below fasting levels, and that can trigger hunger.
Jeśli eksperymentalnie wstrzykniemy komuś insulinę, aby obniżyć poziom cukru we krwi, można sprawić, że ich głód wzrośnie, a w szczególności głodowe zachcianki na wysokokaloryczne pokarmy.
Experimentally, if you infuse someone so their blood sugars dip and cause their hunger to spike. And in particular, hunger cravings for high-calorie foods. In short, lower glycemic index foods may help
Mówiąc prościej, pokarmy o niższym indeksie glikemicznym mogą pomóc nam czuć sytość dłużej niż takie same pokarmy o wyższym indeksie glikemicznym.
feel fuller longer than equivalent higher glycemic index foods. Researchers randomized individuals into one of breakfast conditions: oatmeal made from Quaker Oats, the same number of calories of Frosted Flakes, or just plain water, and how much people ate for lunch three hours later.
Badacze losowo przydzielili osoby do jednego z trzech wariantów śniadaniowych. Owsianki z błyskawicznych płatków owsianych, tej samej ilości kalorii z Frosted Flakes lub do picia zwykłej wody, a następnie obliczono, ile ludzie zjedli na obiad trzy godziny później. Ci, którzy jedli owsiankę, nie tylko czuli się znacznie pełniejsi i mniej głodni, ale bezspornie zjedli znacznie mniej na obiad.
Not only did those who ate the oatmeal feel significantly fuller and less hungry, they indeed then went on to eat significantly less lunch. Overweight participants ate less than half as many calories at lunch after eating the oatmeal for breakfast, and hundreds of calories less.
Uczestnicy z nadwagą jedli o ponad połowę mniej kalorii w czasie lunchu po zjedzeniu owsianki na śniadanie, dosłownie setki kalorii mniej. W rzeczywistości, jak widać, płatki śniadaniowe były tak mało sycące, że grupa cornflakes zjadła tyle samo, co grupa pijąca wodę na śniadanie.
In fact, if you notice, the breakfast cereal was so insatiating that the cornflakes group ate as the breakfast skimping water-only group.
To tak, jakby grupa z płatkami w ogóle nie jadła śniadania.
It's as if the cereal group hadn't eaten breakfast at all.
Nakarm ludzi Honey Nut Cheerios i godzinę później czują się znacznie mniej syci, mniej zadowoleni i bardziej głodni niż ci nakarmieni tą samą liczbą kalorii z płatków owsianych.
Feed people Honey Nut Cheerios, and hours later they feel significantly less, less satisfied and more hungry than those fed the same number of calories of oatmeal. Though both breakfasts were oat-based, the higher glycemic index, intact starch, and reduced intact fiber in the Cheerios seem to have all conspired to diminish appetite control.
Choć oba śniadania były na bazie owsa, wyższy indeks glikemiczny, obniżona zawartość nienaruszonej skrobi i nienaruszonego błonnika w Cheerios zdawały się ograniczać kontrolę apetytu.
The trial was funded by the Pepsi Corporation, was the Quaker oatmeal pitted against the Cheerios from rival General Mills,
Badanie zostało sfinansowane przez Pepsi Corporation, twórcy owsianki Quaker, przeciwko Cheerios z konkurencyjnej firmy General Mills.
and an expose on industry-funded study manipulation later revealed that the study originally included another Quaker Oatmeal Squares.
Badanie to obejmowało pierwotnie inny produkt, Quaker Oatmeal Squares, co ujawniono w expose na temat finansowanych przez przemysł manipulacji badaniami. Przykro mi, że Squares, kwadraciki owsiane, nie działały tak dobrze, jakbyśmy chcieli, powiedział badacz Pepsi.
I'm sorry that the oat squares did not perform as well as hoped, researcher told Pepsi, which mm, decided to publish
Firma Pepsi natomiast zdecydowała się opublikować tylko wyniki dotyczące ich owsianki.
the results about its oatmeal.